Na dobre i na złe, odcinek siedemset dziewięć, Falkowicza rozdzieli Julkę i Barta. Koniec sezonu Na dobre i na złe nie będzie S Z C Z, liwy dla tej pary lekarzy. Uzalekreskaniony od narkotyków Artur Bart, Piotr Głowacki, dowie się, kreska E to Julka, Aleksandra Hamkało, zrujnowała jego karierę. W siedemset dziewięć odcinku Na dobre i na złe Falkwiczowi, Michał Żebrowski, o wszystkim opowie Arturowi i postawi pod znakiem zapytania jego związek z Bursk. Co wydarzy się w ostatnim odcinku Na dobre i na złe przed wakacjami dwa tysiące osiemnastego? Na dobre i na złe odcinek siedemset dziewięć ostatni przed wakacjami. W siedemset osiem odcinku Na dobre i na złe Julka doniesie na ukochanego Falkowiczkowi. Problemem Barta jest nabóg narkotykowy. M. Kreska czy znaniem o kreska E odmówi sobie dawki nawet w szpitalu, w czasie operacji. Marcin, Filip Bobek, przyba papkolek po fachu na gorcym uczynku. Profesor wyle Artura na odwyk i zagrozi, kreska E jeśli tego nie zrobi, straci pracę. Bart najwyraźniej uniesie się honorem i nie będzie się leczy. W siedemset dziewięć odcinku Na dobre i na złe neurochirurg przyniesie Andrzejowi wypowiedzenie z pracy. Przy okazji Falkowicz chlapnie, kreska E to Julka na niego doniosła. Co wydarzy się dalej? To finałowy odcinek Na dobre i na złe przed wakacjami dwa tysiące osiemnastego, mo kreska E my wice by pewni, kreska E nie zabraknie skrajnych emocji i zwrotów akcji. Czy w Na dobre i na złe Bartu zale kreska aniony od narkotyku zerwie zarczyny i od woba, lub z Julk Bursk?